Cześć ludziska, z tej strony Arek, witam was w kolejnym odcinku z moddingowego podsumowania tygodnia i tydzień temu nie było odcinka, wiem, zdaję sobie z tego sprawę, ale uznałem, że nie będziemy robić tutaj podsumowania z dwóch tygodni, no bo już pewnie orientujecie się, co tam wyszło w tamtym tygodniu. Zrobimy sobie właśnie z tego minionego, dzisiaj jest poniedziałek, także też nietypowo odcinek się pojawia, ale był dosyć zawirowany weekend i no nie miałem możliwości nagrania w niedzielę, także będzie dziś. Dzisiaj też raczej później, jeśli uda nam się nagrać, będą odwiedziny gospodarstwa u Bosko Modding właśnie na Kuski Map. Także zapraszam, mam nadzieję, że się odcinek dzisiaj pojawi, ale jak już, to słuchajcie, będzie później, bo Bosko wraca z pracy chyba dopiero o 17, także dziś odcinek będzie, myślę, w granicach godziny 21-22, jeśli się uda nagrać. No ale dobra, dzisiaj przejrzymy sobie ModHuba, co wyszło w minionym tygodniu. Kiedy wy to oglądacie, też tak naprawdę mogą wychodzić mody z tego tygodnia, bo dzisiaj mamy poniedziałek, więc tak przeważnie od 15 zaczynają sobie te mody wychodzić. No ale nieważne, my się skupimy na tych, które wyszły w minionym tygodniu. I pokażę wam oczywiście też tradycyjnie projekty, które gdzieś tam sobie tworzą modmakerzy. No ale zacznijmy właśnie może od samego przeglądu ModHuba. No i tak. Zaczynamy sobie od 20, czyli poniedziałek w zeszłym tygodniu. No i pierwszy mod, który tutaj mamy, no to jest Seasons Geo, a raczej jest ich tutaj, jak widzicie, kilka. Uważam osobiście, że tych Geo wychodzi troszeczkę za dużo, no ale tak naprawdę biorąc pod uwagę, że na przykład wiecie, te stany w Ameryce, takie jak Kalifornia czy North Carolina, no to niektóre stany w Ameryce są wielkości Polski całej, więc no w sumie rozumiem, że jeśli ktoś sobie gra, no to chce mieć jak najbardziej ten season dostosowany. No ale nieważne, to akurat nas mało obchodzi, to jest amerykańskie, raczej wiadomo, że większość Polaków gra sobie na tych różnych polskich sezonach. Także takie mody będę pomijał, typowo nieinteresujące nas. Co tutaj wyszło? Bardzo ładne koła. W ogóle na początku przeczytałem Väderstad, to jest Vredestein jakiś. Ale ładnie wyglądają, spoko koła. Tylko że no ciekawe. Aha, bo to są tylko 38 i 28. No także nie do każdego ciągnika to będzie pasowało raczej. Także oponki spoko, ale mogłoby być więcej rozmiarów. Dalej tutaj jakaś miarka, update. To jest chyba mod, który pozwala od jednego punktu do drugiego zmierzyć odległość. Tak mi się wydaje przynajmniej. No i dobra, kolejna strona. Nie wiem, co to <laughs> jest tak naprawdę. To są chyba jakieś Byki placeable, ale to szczerze mówiąc wygląda to jak, wiecie co, według mnie tak, no żeby to jeszcze miało jakieś tam, przypuśćmy, teksturę oczu czy coś, a tak po prostu taki, nie wiem czemu to ma służyć, jakaś ozdoba gospodarstwa chyba, ale nie wiem, <laughs> nie jestem pewien dokładnie o co z tym chodzi. Bardzo ładny New Holland, update'ik do niego wyszedł. Co tutaj nam dodali? Nowe opony, poprawiono bugi, nowe dźwięki i nowe konfiguracje. Bardzo fajna ta siódemka, jeden z moich ulubionych ciągników. Ogólnie jeden z ciągników, które naprawdę mógłbym, gdyby oczywiście <laughs> jakiś był na to sposób, chciałbym mieć takie właśnie w realu. Lecimy dalej. Tu jakieś biogazownie i właśnie update'iki do wszystkich modeli autosanek Catfana D633, D46, D47, D50, D55 i chyba jeszcze gdzieś później wyszły do D35. To chyba będzie gdzieś na kolejnych stronach. Oczywiście polecam pobrać, bo to są no, najlepsze polskie przyczepy, jakie znajdziecie do 19. Nie ma tutaj absolutnie żadnego spierania się o to. Ogólnie sporo przyczep, zobaczcie, dalej mamy jakiś Tarot Monkey, też bardzo fajne. Tutaj <laughs> update do przyczepy, którą widzieliśmy w pierwszym odcinku właśnie podsumowania, czyli Reich. Co tutaj się zmieniło już tak skoro... Poprawiona waga i pojemność. Ok. Dobra, co my tutaj mamy? Bale ID Manager. Co to jest za mod? Aha. Ej, spoko, bo to jest z tego, co tak sobie przetłumaczyłem, że z tym modem możliwe jest tworzenie bel dla innych gospodarstw bez dołączania do nich, więc takie jakby na usługach, tak? Coś w ten deseń chyba. Ej, to spoko. Tak, można belki robić komuś. Ej, świetny mod na multiplayer. Że wiecie, przyjedź mi sprasuj i później... Ej, to jest mega spoko. To mi się podoba. Fajny modzik. Taki myślę, że niedoceniany, bo mało kto chyba opis czytał. A naprawdę spoko mod. Tu jakaś owiareczka, jakiś tutaj hangar. <laughs> Hangar, no może to za dużo powiedziane, ale taka duża wiata. Wiatka polska, zobaczmy. Aha, czyli myślałem, że to na kombajn, ale tak wygląda bardziej, że ona jest właśnie na jakąś 60 chyba max. No może tam jakaś 80 by jeszcze wlazła. Zależy jak jest z wysokością tego pod koniec. Bo ten dach tak schodzi. Tutaj jakaś przyczepa na... raczej zbiornik na wodę. Stara przyczepa, tłumacząc dosłownie.
Wygląda spoko. Kółka ma, widzę, od takie jak w Autosance. Tutaj chyba nawet tak jest napisane. Więc spoko przyczepka. Były takowe drewniane kiedyś na pewno, więc jeśli ktoś taką ma w realu podobną, no to jak najbardziej myślę, że spoko. Tutaj jakaś przyczepka większa. Bardziej chyba ona jest na jakąś kiszonkę, coś takiego. No właśnie. Ale tutaj widzicie, jest też wersja taka, którą myślę z powodzeniem można by używać do przewozu zboża. Co tu dalej mamy? Obora od Mefia. Taka już troszeczkę większa, nie? Bym powiedział raczej. Spoko, Mefiu akurat naprawdę spoko modeluje. Zobaczycie też od niego właśnie projekt pod koniec odcinka. Dobra, ludziska, wróciłem, musiałem zrobić krótkie cięcie. Takie są uroki nagrywania w dzień u mnie. Jak coś za oknem, kurde, na tych działkach, jak coś nie robią, nie hałasuje, to w domu coś trzeba, wiecie, chodź po coś tam. Także no, tak u mnie wygląda nagrywanie w dzień, jakbyście byli ciekawi. No ale dobra. Obora Mefia, to już mówiłem. Bardzo ładny model. Tylko że no większy. Jak ktoś właśnie gra na takich większych maszynach, to bardziej mu to będzie pasowało. No bo jak ktoś 60 ma czy coś i o taką oborę sobie postawi, no to troszeczkę nierealistyczne mi się wydaje. Aczkolwiek nie wiem, może takie są gospodarstwa, że mają zabudowę nowoczesną, a maszyny starsze. Tak czy siak na pewno obora godna polecenia. Kolejne geo, jakieś kolejne Stany, Alabama, Texas. Także to nas mało interesuje. Tutaj jakieś też takie chyba nieciekawe zbytnio mody. Nieciekawe dla nas przynajmniej. To jakiś wielki, jakaś cysterna wielka. Co to jest właśnie ten container hook? Aha, bo jak jest to IT Runner DLC, to ten chyba hak jest właśnie po to, żeby sobie można było przeciągać jakoś to. No w sumie spoko. Nie trzeba zakładać na to taką... Czekajcie, bo coś kurde rżnie jakiś chłop na działce jest, wszystko słychać. Przynajmniej ja to słyszę, nie wiem jak wy tam, jak to mikrofon wyłapuje. Żeby to nie nakładać na to podwozie takie, na które się zakłada te kontenery, no to chyba ten hak jest po to. To nawet spoko. Kolejne Stany. Kansas, Missouri. O właśnie, to jest spoko dla mapmakerów. Paczka nowa wyszła polskich znaków, bardzo fajnie. Przyda się i mi na te moje gówno, które sobie tworzę. <laughs> Update do tego rozrzutnika, który chyba był na tym odcinku pierwszym. Tak mi się wydaje, że tam był. Update Metaltechek od Mata. Metaltech DBL Pack.
Co tu zostało poprawione? Koła Michelin. Bardzo spoko przyczepki. Dalej. Puma CVX 165, update'ik jakiś. Spoko ciągniczek, update do Josquin Mefia, tak się chyba to wymawia. Tu jakiś kolejny od Niemców Strohmanki. Tu jakiś zbiornik na RSM. Oto, co to jest? Lizard Handlifter. LOL. Paleciak? I to normalnie działa? Muszę to sprawdzić później. Może z suchym się to na odcinku sprawdzi? Ej, wygląda spoko, wygląda, jakby to naprawdę działało. A jak to wygląda, nie wiem. Co tu mamy? Jakieś wiaty, później jest dom Danielixa. Właśnie od Danielixa też będzie kilka modeli w drugiej części odcinka, także zapraszam jeszcze do oglądania. Jeszcze nie uciekajcie. Dalej, co tu jest? Pottingerki jakieś. JCB Fast Track. Ej, spoko, takie starodawne te przyczepy bym powiedział. O, jaki Lindner dziwny. Steyr jakiś starszy. Jak widać, no też zagraniczni modmakerzy też sobie radzą. Fajny fast traczek. Uważam, że akurat o ten jest ładniejszy niż ta nowsza generacja. Przynajmniej dla mnie tak jest. Druga strona. Co mamy na drugiej stronie? Steiger. Eye of the Steiger. Jak ktoś zna tą piosenkę, to pozdrawiam. <laughs> Czyli ten starszy, tak jakby ten łamaniec, jak to się mówi. Tak, to jest starsza generacja tych takich byczków największych od Case'a. Quadtrac jest chyba na gąsienicach, a Steiger właśnie na tych, na kołach zwykłych. Tutaj jakiś, kurde, ile nisko podwoziówek powychodziło. Ogólnie naczep. Buldożer. Ej, tutaj wyszło coś takiego jak jakiś chyba niemiecki cyklop. A może niekoniecznie niemiecki, ale po prostu jakieś coś cyklopopodobne. Aż dziwne, że jeszcze Polacy sobie nie pochwycili i nie zrobili z tego swojego cyklopa, nie podstawili. <laughs> Dziwne aż, Kamaz. Nie, bo chciałem sprawdzić, czy na konsolach też jest Kamaz, to by znaczyło, że mają licencję, ale chyba nie mają. Kuhn z zaczepem do owijarki, pługi Pottingera, tutaj jakieś kosiarki Pottingera. No i właśnie, tak jak mówiłem, D35 również dostało update. Nowe kółka, nowe kolory. Naprawdę całą paczkę polecam pobrać, najlepiej wszystkie od Catfana i wtedy będziecie mieli pełno przyczepek. Swoją drogą, tak, znowu powiedziałem to po raz kolejny, wiem.
Ta mapa wydaje się być spoko. W sensie już od dawna tak mam chęć pogrania sobie na jakichś takich zagranicznych, jak to się mówi, mapach właśnie i już mówiłem, że będzie chyba seria na takiej jakiejś bardziej zagranicznej mapie i nie wiem, czy to nie będzie ta. Tutaj jakieś znaki różnego typu. No i przechodzimy do pierwszej strony, czyli ostatniej. I co my tutaj mamy? Tu jakiś dom wyszedł, który dziwnie według mnie wygląda. Jakoś tak... Nie wiem. Strasznie dziwne. Te okna jakieś takie się wydają ponadwymiarowe, no ale nie wiem. Może ktoś takie ma w domu. Przyczepa na wodę starego typu. Co tutaj jeszcze jest? Kolejne Seasons Geo. O, ktoś pisze tam na Discordzie. Kto tam pisze? O, widzicie? Nawet nieplanowane, a będziecie mieli jeszcze jeden mod pokazany w drugiej części odcinka. Bo tutaj Slycliff się właśnie odezwał. Wysłał zdjątka tego, co tworzy. No i dobra. Swoją drogą zaraz przejdziemy. Znowu to powiedziałem. <laughs> Nieważne. Za chwilę skończymy tą część odcinka i przejdziemy właśnie do tych projektów, które modmakerzy sobie tworzą i tam właśnie zobaczycie, co się dzieje. Budynki w polskim stylu od Danielixa. Danielix naprawdę sporo teraz tych budynków robi. I tak jak mówiłem, od niego też jeszcze będzie za chwilę kilka zdjęć, ale to zobaczycie. Fendy 500, tutaj jakieś, wybaczcie ten dźwięk, po prostu Slycliff cały czas zdjęcia tutaj podsyła różnych projektów. Co tutaj jest jeszcze? Mapka. Mapka z Krzyżów, której nie testowałem, nie wiem jak wygląda. Widziałem tylko właśnie po tych zdjęciach. Wydaje się być sporawa, ale nie wiem. Napiszcie o niej, co sądzicie. Paczka płotów od Kapa, tutaj glebogryzarka i to jest dla mnie dziwne, bo to jest taki zaczepiany na te ładowacze. Taki kurde, nie wiem jak to nazwać, dłuto jakieś i to może ryć w ziemi. Nie wiem czemu to ma służyć. Do kopania ogródka czy co? <laughs> Nie mam pojęcia. Dobra, ludziska. Także mody, które tam wydawały mi się, że są spoko, myślę, że wam pokazałem. Najbardziej myślę, że godnym polecenia z zeszłego tygodnia są te autosanki od Katwana, czyli jak z lepszego zrobić jeszcze lepsze. Zachęcam szczególnie właśnie do pobierania ich. A teraz przechodzimy do części, gdzie pokażę wam projekty, które się tam tworzą w piwnicach naszych modmakerów. Zapraszam na drugą część.
A więc dobra, ludziska, przechodzimy w takim razie do projektów, które się tworzą. I cóż, bez dłuższego gadania od razu przejdźmy do Matheo 6B, który skończył właśnie tą unię, którą pokazywałem wam w pierwszym odcinku podsumowania. Już napisał, że jest skończona, także myślę, że już w najbliższej przyszłości się pojawi. Jak widzicie też potwierdziło się to, co mówiłem wtedy, a czego nie widziałem tak dokładnie na zdjęciu, czyli to, że można zaczepiać sobie siewnik z tyłu, co jest mega spoko, przyda się takie coś, brakuje takiej maszyny. Także pozostaje nam tylko czekać. Dalej lecąc, mamy tutaj przyczepkę na belę, taką powiedzmy samoróbkę od Mefia. Mefio wzorował się na przyczepie, którą tam ma jego wujek albo dziadek, już nie pamiętam. I wygląda ona właśnie tak. Myślę, że ciekawie. Jak foty dla was za szybko lecą, to ogólnie możecie sobie, wiecie, zapauzować, zobaczyć dokładnie. Także taka przyczepka, jak najbardziej spoko, myślę. Będzie pasowała do Ursusów. <laughs> Dalej. Slycliff właśnie przed chwilą podesłał. Tutaj mamy sadzareczkę. Nie patrzcie na to, że dziwnie wyglądają te zdjęcia, bo to nie jest w grze, to nie jest w Giants Editorze, to jest render po prostu modelu 3D, to dopiero będzie w grze. Ale taki model właśnie się stworzył, tutaj sadzareczki i jak widzicie 30 również jest tutaj przez Slyclifa modelowana. Tak sobie wygląda. Widzicie ją właśnie teraz na zdjęciach. I ostatni tutaj model od Slyclifa to jest kabina do Bizona. Wygląda ona sobie właśnie tak. No i ostatnim dzisiaj modmakerem, który się zgłosił, jest Danielix, czyli właśnie pan od budynków. Tworzy sobie on takie właśnie budynki, jak widzicie tutaj na zdjęciach, jakieś wiatki, garaże, stodoły. Myślę, że wyglądają jak najbardziej spoko. Modeli zawsze uważam, im więcej, tym lepiej, bo zawsze więcej można sobie na różne sposoby tych gospodarek stworzyć. No i cóż, napiszcie w komentarzach, jak wam się podobają tutaj projekty naszych rodzimych polskich modmakerów. Myślę, że za tydzień również jakieś wam pokażę. Zależy, czy tutaj czymś się będą chcieli pochwalić. Ja ze swojej strony mogę tylko dodać jeszcze, że już niedługo będzie prezentacja Ursusów Karasia. Duży update, wyjdą wszystkie naraz, ale to powiem dokładniej na prezentacji. Na razie nie chcemy nic mówić, kiedy będzie, bo jeszcze nie są wysłane. Jeszcze są w fazie testów, dopiero jak wyślemy, nagramy prezentację, to będzie wtedy mniej więcej wiadomo może w jakim czasie wyjdą. Tymczasem ludziska, Przepraszam też za mój głos. Tutaj na tym odcinku staram się tak mówić troszeczkę jakoś ciszej, żeby tam też nie przeszkadzać. Więc tak może troszeczkę bardziej nietypowo brzmi niż na innych odcinkach. Tak czy siak, zapraszam na kolejne. Jeszcze dzisiaj, mam nadzieję, zobaczymy, czy to się uda. Wleci odcinek z Boskim, z odwiedzin u niego na gospodarstwie, także zapraszam na kolejne odcinki, zarówno z tej serii, jak i inne. Trzymajcie się, pozdrawiam cieplutko, na razie i cześć.